O Filipie Chajzerze od kilku dni znów jest głośno. Po nieudanych występach w Tańcu z Gwiazdami, kebabowych skandalach i ogłoszeniu walki w ramach Fame MMA oraz szybkiej rezygnacji z niej, na tapet wrócił temat fundacji celebryty. W tym tygodniu poseł Łukasz Litewka ujawnił, że pieniądze zbierane na pomoc małej Igi nigdy nie zostały przekazane rodzicom chorej dziewczynki. Mowa o kwocie, jaka została przekazana na konto fundacji prowadzonej właśnie przez Chajzera. Skontaktowaliśmy się w tej sprawie z Filipem. Jak przyznał, zaistniała sytuacja to jego życiowy dramat, z którym mierzy się od miesięcy. Celebryta utrzymuje, że jego fundacja została okradziona. Sprawa trafiła już do prokuratury. Zanim Łukasz Litewka upublicznił nieścisłości związane ze zbiórką, skontaktował się z Filipem Chajzerem. Wyglądało na to, że panowie się dogadują i obu zależy na pomocy choremu dziecku. Ostatnia seria wpisów posła w relacji na Instagramie rzuca jednak nowe światło na kulisy całej sytuacji. Problem polega na tym, że poseł chciał rozwiązać sprawę braku wpłat na leczenie Igi Czekalskiej, tymczasem Filip połączył to z inną kwestią. Filip Chajzer pewnie pod wpływem sporych emocji skomponował późnym wieczorem stories, na którym, uwaga, połączył zupełnie inną sprawę i osobę, panią Monikę K. Ludzie teraz myślę to, że to mama Igi, moją klatkę piersiową i, uwaga, swoją fundację, którą nazwał ta sama fundacja, twoja Filip, nikogo innego. Taki miks personalny i łączenia dwóch zupełnie innych spraw, to wybitnie smutne działanie, zaczął Litewka. Jak napisał dalej, kiedyś bronił Filipa Chajzera, ale teraz pisze prawdę, bo najważniejsza jest dla niego Iga i jej rehabilitacja. Podkreślił też, że post opublikowany kilka dni temu na jego profilu na Facebooku nie był związany z Moniką K., a to o niej najgłośniej mówi ostatnio Chajzer. W tym wszystkim najsmutniejsze jest to, że od kilku miesięcy do fundacji Filipa Chajzera dobijali się rodzice, dobijali się opiekunowie dziewczynki i nikt nawet nie odpisał, kontynuował Litewka w relacji.